Dzień dobry Państwu, dokładnie za 3 miesiące, 21 stycznia już 2026 roku rozpoczną się finały Mistrzostw Europy Futsalu, Mistrzostw Europy z udziałem reprezentacji Polski. Dzisiaj wiele na to wskazuje, ostatni sprawdzian przed polską publicznością reprezentacji prowadzonej przez selekcjonera Błażeja Korczyńskiego. Jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim, rywalem biało-czerwonych. Reprezentacja Holandii na spotkanie z wielką przyjemnością zapraszają Państwa Sławomir Kwiatkowski.
Tomasz Aftański. No jedną bramkę strzelił w lidze i też jedną bramkę w reprezentacji w tym turnieju. A teraz Albert Betowski.
Betowski, lewa noga zablokowany. Jeszcze do końca Betowski, gol! Szybciutko obejmujemy prowadzenie, 56 sekund rywalizacji. W gorzowskiej hali Polska prowadzi z Holandią 1-0.
Ależ bezkompromisowy był Albert Betowski w tej akcji, ależ on był pazerny na to, żeby zdobyć bramkę. Chciałem zauważyć już po pierwszym uderzeniu, że on nie upadł na parkiet, nie, mimo że był trącony przez rywali, ale jeszcze utrzymał się na nogach i tak nie dał się wytrącić z równowagi.
Ale dobry początek tego meczu. Pamiętamy, że z Serbami przedwczoraj to nasi rywale po stałym fragmencie gry zdobyli bramkę. My musieliśmy gonić, a teraz Paweł Kaniewski, szansa na 2-0.
Tylko wiedzą, że business as usual, czyli robota do wykonania.
Czekamy na piątkowe losowanie grup turnieju finałowego Mistrzostw Europy. Uwaga, piłka posłana na nasze pole karne. Tam chyba brak komunikacji i gol wyrównujący. Holandia odpowiada po 3 minutach tego meczu.
No świetnie zachował się teraz na pozycji pivota kapitan reprezentacji Holandii, który tak naprawdę przypuścił piłkę.
Szansa do zdobywania bramek, Michał Marek. Kończymy to strzałem, dobitka. Jeszcze raz piłka uderzona w światło holenderskiej bramki, natomiast niepokonany jak na razie po raz drugi w tym meczu Mubarak El Awari.
Świetnie teraz odnalazł się w tej sytuacji Michał Marek. Złożył się fantastycznie do tego uderzenia.
Ruchliwy Tarfit czeka na piłkę od partnerów. Na pole karne Holendrzy. Dobrze to wyglądało. Na nasze szczęście Jordi Cretier strzał niecelny. Betowski miał nadzieję, że ta piłka przejdzie. Utrzymali się jednak Holendrzy i to oni mają sytuację, aby oddać strzał na bramkę Michała Kałuży. Dobra interwencja, a jednak naszego golkipera.
I tutaj postawa Michała Kałuży jest kluczowa.
Z woleja teraz Holendrzy. Zdecydowanie powiedziałbym lepszy strzał mimo wszystko niż ten Tomka Kryzela przed momentem.
Szybko się dogadali zawodnicy między sobą, skomunikowali, co chcą zagrać.
Mateusz Madziąg!
Pojawiło się miejsce. Pojawiło się miejsce, widzieliśmy tę przestrzeń, że Jakub Konkol wbiegał tam nie bez przyczyny. Wielokrotnie, że nasza reprezentacja czasami...
Uwaga, będzie strzał, słupek! Sebastian Leszczak coraz bliżej, coraz bliżej. Madziąg, Kaniewski.
Madziąg z narożnika boiska. Uwaga, zamieszanie i bramka Jankowski. On zdobywa tego gola na 2-1. Maciej Jankowski.
Czyli potwierdziło się, że Maciej Jankowski jak wchodzi, to daje impuls i robi coś dobrego dla reprezentacji. I drugie, że to są bardzo dobre zagrania, takie właśnie penetrujące pole karne, bo tutaj może coś się zadziać, właśnie rykoszet czy właśnie bramka. No, człowiek do zadań specjalnych, czyli Krzysiek Iwanek.
Haraburda, Haraburda! I od razu chyba w trzecim kontakcie z piłką strzał w kierunku bramki, ale trzeba pilnować teraz naszych rywali już na naszej połowie boiska. Haraburda też ograny! Nie ma gola, natomiast tutaj było bardzo, bardzo blisko.
I co robi Halaburda? Do zmiany. No niestety, tutaj musimy wziąć poprawkę na tego zawodnika. Na szczęście Bukari też się męczy, szybko zszedł do zmiany.
Leszczak.
Mocny pressing teraz na zawodnika z piłką.
Kaniewski, Paweł Kaniewski! Paweł Kaniewski do Betowskiego, Betowski przed bramkę, słupek, ależ blisko! Paweł Kaniewski, aby tę akcję, którą sam zaprojektował, później zamknąć, wykończyć. Leszczak, zejście na prawą nogę!
Coraz bliżej Sebastian.
Mocny strzał, ale chwalimy po raz kolejny, bo kapitalne 20 minut ma za sobą Mubarak El Awari.
Świetnie Sebastian Leszczak to chciał. A tu jeszcze raz akcja Kaniewskiego, który chciał taką podcinką delikatnie tylko oszukać bramkarza, o którym też można niezłą historię napisać. Pierwsza liga, Wiara Lecha Poznań, ale zawodnik, który miał za sobą
Uwaga, Holendrzy, koronkowa ta akcja, w końcu piłka posłana w kierunku naszej bramki, na szczęście to wybijamy. Jeszcze jedna szansa, Bukari!
dokończę tylko myśl, ma za sobą mecze młodzieżowej reprezentacji Argentyny.
Wysoko ustawiona reprezentacja Polski, natomiast poradzili sobie Holendrzy doskonale.
Oj, teraz błąd Polaków. Błąd Polaków.
Oj, oj, oj!
Widać
1-1, Bualul.
błąd w ustawieniu, widać było, jak nabiegał z głębi pola zawodnik, że tu jest złe ustawienie i Madziąga, i Grubalskiego.
Pole karne pokazywał się Sebastian Leszczak, jest Michał Kałuża już za linią środkową, jest Sebastian Leszczak, Leszczak! Leszczak, celny strzał Sebastiana Leszczaka. Kapitalna kolejna interwencja Mubaraka El Awariego. Za sprawą Krzysztofa Iwanka wraca tam też piłka Paweł Kaniewski. Paweł Kaniewski po ziemi, interwencja kolejna El Awariego, a więc rzut rożny dla reprezentacji Polski. Konkol spojrzał w kierunku bramki, zagranie do Sebastiana Leszczaka i jeszcze raz Konkol, tym razem już ze strzałem, ale nad poprzeczką holenderskiej bramki. Kaniewski. Ciągle podpowiedzi od selekcjonera Błażeja Korczyńskiego w kierunku naszych zawodników. Kaniewski do Konkola, Konkol, Iwanek.
Sebastian Leszczak, Kaniewski, Kriezel! Nie ma bramki na 3-2. Po raz kolejny bohaterem Holendrów Mobarak El Aouari. Być gotowym do przejęcia piłki. Paweł Kaniewski ciągle tutaj projektuje tę akcję. Madziąg będzie strzelał!
I kto? No oczywiście
El Aouari, on na Państwa ekranach.
bramkarz reprezentacji.
No kapitalny tutaj występ. Kaniewski ostatnie pół minuty. Iwanek! Rykoszet, zabrakło tutaj trochę szczęścia. Byłaby bramka dla naszego zespołu. Holenderską bramkę Kaniewski! Był Betowski w świetle bramki. Może zabraknąć czas. 3,5 sekundy. Iwanek, no to musimy to kończyć. Iwanek! Spuentował swój występ w Gorzowie El Aouari kapitalną interwencją.
Tak jak mówiłeś, zbudowaliśmy holenderskiego bramkarza tym występem.